Cześć, tu Diana z Bardziej Lubię Książki Niż Ludzi i zapraszam Was na zapowiedzi wrześniowe. Są trochę inne niż myślałam, że będą. Jest mniej książek, które muszę koniecznie przeczytać, ale to nie zmienia faktu, że jest całkiem sporo interesujących. Dżuma, czarna śmierć, najbardziej wyniszczająca epidemia wszechczasów, to jest książka, którą muszę przeczytać. Największa epidemia dżumy to ta z VI wieku, tak zwana dżuma Justyniana i ta w latach 1348-1352. Ta epidemia w niektórych rejonach zmniejszyła populację nawet o 80% ludności i spowodowała daleko idące konsekwencje demograficzne, kulturowo-społeczne i polityczne. I to będzie fascynująca opowieść. I tak samo fascynująco zapowiada się Smak trucizny. 11 najbardziej śmiertelnych trucizn i historii morderców, którzy ich użyli. Autor opowiada historię trucizn, zaczynając od genezy powstania ginu z tonikiem, a kończąc na przesyconej arszenikiem tapecie z sypialni Napoleona. Ja jestem kupiona od razu. A z trochę innej strony interesujących tematów mamy neuroróżnorodne, jak żyć w świecie skrojonym nie na naszą miarę. Książka ma na celu wzmocnienie kobiet, które mają głębokie poczucie tego, że są inne, ale do tej pory nie wiedziały, że to związane jest z ich neuroodmiennością. Autorka rozmawia z osobami w spektrum autyzmu, z ADHD, synestezją, zaburzeniem przetwarzania sensorycznego i osobami wysoko wrażliwymi. Kiedyś w pewnej wspaniałej książce o tej przeczytałam, że więcej ludzi przebywało w kosmosie niż w głębinach oceanów. Zakochałam się w głębinach po niej i to jest absolutnie fascynujący świat i nie mogę przegapić takiej książki jak Otchłań, ukryte życie oceanów i grożące mu niebezpieczeństwo. Myślę, że to będzie bardzo dobra rzecz. A po drugiej stronie mamy GOPR na każde wezwanie. Ja bardzo podziwiam ratowników, czy górskich, czy wodnych i bardzo lubię czytać o ich działaniach. Mam też takie przeświadczenie, że człowiek jest mądrzejszy po takich książkach i kazałabym je czytać każdemu turyście, który się w góry wybiera. Książka Bez granic, niezwykłe historie wędrujących zwierząt miała wprawdzie premierę ostatniego dnia sierpnia, ale nie mówiłam o niej wcześniej, a szkoda byłoby ją przegapić. Naszą planetę przecinają szlaki miliardów podróżujących zwierząt. Migrują wieloryby, motyle, ptaki, lądowe i wodne ssaki, ryby, płazy, gady, wszelkiego rodzaju owady oraz inne bezkręgowce. Jak docierają do celu, jak ustalają swoje położenie, jak udaje im się wrócić dokładnie w miejsce swoich narodzin i przede wszystkim dlaczego wędrują. To jest wszystko ogromnie ciekawe. Dalej mamy Przetrwają najżyczliwsi, czyli jak ewolucja wyjaśnia istotę człowieczeństwa. Autorzy wyjaśniają, że z ewolucyjnego punktu widzenia najkorzystniejszą strategią jest przyjaźń i że sekret naszego przetrwania leży nie w tym, ilu wrogów pokonaliśmy, lecz w tym, ilu przyjaciół udało nam się zdobyć. Ciekawe, prawda? Ciekawie zapowiada się też Sorry, taki mamy ślad węglowy, fakty, liczby, procenty. Z każdej strony słyszymy sprzeczne informacje, więc fajnie zdobyć trochę wiedzy na własną rękę. Autor nie mówi ludziom, co mają robić i jak mają żyć, ale podnosi świadomość, zachęca do dyskusji i pomaga wyrobić sobie własne zdanie. A Atlas Osobliwości Kulinarnych, przewodnik poszukiwacza smaków, to książka z tego typu, który kocham, pełna zachwycających ciekawostek, jest w niej piwo warzone z mgły i makaron nazywany nićmi Boga, jest historia, poznamy m.in. opowieść o sosie rybnym w starożytnym Rzymie, jest kultura, kiedy 4 miliony kobiet spotykają się w jednym miejscu, żeby przyrządzić pudding ryżowy. Książka jest poniekąd też przygodowa, fantastyczna rzecz. I ciekawie zapowiada się też Gambit Orangutana, opowieść o polskich szachach. Ja o polskich szachach nie wiem nic, a okazuje się, że mieliśmy wybitnych szachistów i złotą epokę polskich szachów. Jako ciekawostka fajna rzecz.
Dobrze zapowiada się też najnowsza książka Marcina Napiórkowskiego Naprawić przyszłość. Dlaczego potrzebujemy lepszych opowieści, żeby uratować świat. Autor zastanawia się nad naszymi opowieściami o przyszłości, analizuje prace naukowe i popularyzatorskie, społeczne debaty, a nawet poradniki dietetyczne. I oczywiście musiały się tu też znaleźć niezwykłe kobiety w nauce. Nie wiem jak z jakością wykonania, ale każdy taki tytuł cieszy mnie niezmiernie. Mów o mnie ono, dlaczego współczesne dzieci szukają swojej płci. To książka o nastolatkach, które odrzucają binarny podział na płeć i przypisaną jej seksualność. Myślę, że to bardzo ważna lektura. I tak samo ważna jest książka Kończę z tym, dlaczego dzieci nie chcą żyć. Autorka pokazuje, jak wielki ból potrafią odczuwać nastolatkowie, pokazuje ich codzienną walkę o kolejny dzień życia, rozmawia z ekspertami, którzy próbują nam wyjaśnić, jak bardzo może boleć życie, rozmawia też z nastolatkami i pyta ich o ten ból. To będzie bardzo mocna rzecz, mocna i potrzebna. No i w końcu też doczekałam się na Niepowstrzymani, jak przejęliśmy władzę nad światem. Harari tym razem pisze dla młodzieży. Jak dzięki ogniowi udało nam się zmniejszyć żołądki, co gra w piłkę nożną mówi o byciu człowiekiem i dlaczego spośród wszystkich bajek najwięcej osób uwierzyło w tę o pieniądzach. Myślę, że to książka dla każdego, nie tylko dla młodzieży. Mamy też medyczny reportaż Neurochirurdzy, sekrety polskich wszechmogących. Ja lubię czytać takie książki, nawet jeżeli literacko to nie jest jakoś wybitne, bo nie o piękno języka tu chodzi, ale o zdobywanie wiedzy. Ciekawie też zapowiada się Chłopstwo, historia bez krawata. To książka napisana przez profesora, który jest jednocześnie sołtysem wsi. Pokazuje nam prawdziwy obraz polskiego chłopstwa i polskiej wsi, wolny od mód, polityki i stereotypów. Jestem jej bardzo ciekawa. I tak samo też jestem ciekawa Trzymałem węża w garści śladami muzykantów. Autor przemierzał wsie Polski centralnej przez ponad 20 lat i gromadził materiały do książki o ostatniej generacji wiejskich muzykantów, ich obyczajach i muzyce. Zawsze też zwracam uwagę na książki o starości. Minuty reportaży o starości to książka, której mi brakowało, w której głos oddaje się starszym osobom. Iza Klementowska towarzyszy seniorom na spacerze, w kawiarni, na potańcówkach, odwiedza ich w domach. Myślę, że warto zwrócić na nią uwagę. No i mamy też nową książkę Wichy, Nic drobniej nie będzie. To felietony autora z lat 2017-2020, a Wicha pięknie pisze i warto go czytać. Wydawnictwo poznańskie z Izabelą Nowek zabiorą nas do Albanii. Nie wiem jak wy, ale ja o Albanii nie wiem nic i chętnie się dowiem. Mam też na wrześniowej liście sporo powieści. Najpierw przypomnę Wam o nieprawdopodobnej ucieczce Uriasza Heepa. Już kiedyś o tej książce mówiłam, ale widocznie data wydania się przesunęła. Powiem tylko tyle, że główny bohater potrafi sprowadzać postacie z książek do rzeczywistości. Książka Służącej Służąca zachwyciła mnie okładką, to po pierwsze. Po drugie mamy tutaj edwardiańską klasę wyższą i historię zamkniętą w klaustrofobicznym domu. W centrum stoi Horacy Lamb, arogant, tyran i sadysta, znienawidzony przez dzieci i żonę, którego nieprzewidywalna przemiana serca niesie ze sobą prawdziwe kłopoty. Brzmi bosko. I teraz mamy genialną książkę, to Przez ten wiatr. Jest to western, gdzie w rolach głównych autor obsadził Helenę Modrzejewską i Henryka Sienkiewicza. Jak to, zapytacie? No właśnie tak, Jakub Nowak wziął prawdziwą historię relacji Modrzejewskiej i Sienkiewicza i napisał o tym książkę. Jest określana jako brawurowy debiut i myślę, że tak właśnie może być. Do przeczytania koniecznie. Bardzo ciekawie zapowiada się też Najskrytsza pamięć ludzi. To historia młodego senegalskiego pisarza, który natrafia w Paryżu na legendarną powieść Nieludzki labirynt, która przed laty wywołała ogromny skandal, a jej autor po publikacji zniknął. Zapowiada się wspaniała literacka uczta, ja uwielbiam historię z takimi książkowymi motywami. A jeśli macie ochotę na niesztampowy romans, to lekcje chemii brzmią bardzo obiecująco. Połowa lat 50. i bohaterka, która jest chemiczką, Staje się też gwiazdą programu kulinarnego, uczy kobiety gotować, ale co więcej ośmiela je do walki o swoje prawa. Jest w tej historii również kawaler i zapowiada się naprawdę bardzo fajnie. Warto zwrócić uwagę również na Czarnego Flaminga. To opowieść o chłopaku, który poszukuje własnej tożsamości i miejsca w świecie. To książka o byciu wolnym i myślę, że to będzie piękna historia. No i jest też nowy King. Baśniowa opowieść to historia chłopca, który otrzymuje w spadku klucz do równoległego wymiaru, w którym toczy się wojna między dobrem i złem. Klasyczna baśń w wydaniu Kinga może być bardzo, bardzo dobra i z przyjemnością przeczytam. Niewyczerpany żart Wallace'a powszechnie uznawana jest za przełomową amerykańską powieść lat 90. i najlepszą jak dotąd próbę ochwycenia rzeczywistości w nierealnym świecie. Główną osią fabuły jest poszukiwanie zaginionej kopii taśmy wideo zwanej Rozrywka. Filmu tak zabawnego, że każdy, kto go zobaczy, będzie zmuszony oglądać go w kółko, a zainteresowanie jedzeniem, piciem i warunkami sanitarnymi z czasem wygaśnie. Brzmi ciekawie, prawda? Malibu płonie z kolei to przykład książki, która mnie zainteresowała, bo wszędzie jest jej pełno. Czytałam tej autorki tylko Siedmiu mężów Evelyn Hugo i bardzo mi się podobało. A Malibu też brzmi ciekawie. Czwórka sławnego rodzeństwa urządza spektakularną imprezę z okazji końca lata. W ciągu 24 godzin ich życie zmieni się na zawsze. Wydaje się, że na koniec lata to lektura idealna. Dolina Kwiatów jest ciekawa, bo to przykład literatury grenlandzkiej, a takiej chyba jeszcze nigdy nie czytałam. To historia o młodej kobiecie, która przez kilka ostatnich miesięcy swojego życia ucieka od rodziny, partnerki, znajomych, w końcu od siebie samej. Corneliussen pisze o masowych samobójstwach na Grenlandii, o cielesności, tożsamości płciowej, o relacjach grenlandzko-duńskich, a przede wszystkim daje głos młodym ludziom. Będzie też czwarty tom Slog House. Tym razem w ulicy Szpiegów mamy do czynienia ze starzejącym się szpiegiem, który traci rozum, ale nie tylko, bo jak zawsze skompromitowani szpiedzy mają pełne ręce roboty. Cała seria jest świetna i jeśli lubicie szpiegowskie klimaty, to czytajcie koniecznie. Będą też dwie komiksowe wersje powieści, Trzej Muszkieterowie i 20 mil podmorskiej żeglugi. Ja uwielbiam komiksy i myślę, że to doskonały sposób, żeby poznać klasyczne powieści. Umówmy się, że nie każdy przeczyta Trzech Muszkieterów, a może po komiks sięgnie więcej osób, a wśród nich może będzie ktoś, kto po przeczytaniu komiksu sięgnie po powieść. Będzie też nowa piękna powieść w serii z żurawiem o zmierzchu. To jest powieść koreańska. To historia rozpisana na głosy ludzi, którzy nie mieli szans w starciu z bezdusznym kapitalizmem. To także głęboko humanistyczna opowieść o dzieciństwie, stracie i tragicznych kosztach transformacji kraju, które ponoszą najsłabsi jego mieszkańcy. Myślę, że to będzie bardzo, bardzo dobra rzecz. I trzy ostatnie perełki dla młodzieży. Motel Calivista to historia dziewczynki, która mieszka w motelu, chce zostać pisarką, ale język angielskiego dopiero się uczy. Myślę, że to będzie bardzo piękna historia. W naszej księgarni wychodzi 166 ciekawostek o mózgu i obecność tej książki na liście na pewno Was w ogóle nie dziwi. Ja jestem wielką fanką książek o mózgu i zapowiedzi kończymy nowym tomem serii Ale Historia. Jak zdobyłeś koronę, Bolesławie Chrobry. Uwielbiam całą serię o dzieciakach, które przenoszą się w czasie i w ten sposób uczą się historii. Jest o niej film na YouTube, więc koniecznie zobaczcie. I to tyle. Dajcie znać, czy wpadło Wam coś w oko, co będziecie czytać we wrześniu. Ja jestem zaskoczona, że właściwie żaden kryminał nie przyciągnął mojego oka. Myślałam, że na jesieni pojawi się ich całkiem sporo. Dzięki za obejrzenie. Zasubskrybujcie kanał, jeżeli lubicie takie zapowiedzi i pamiętajcie, że w książkach jest więcej.